Ci, którzy uprawiają warzywa, rośliny, sadownicy, rolnicy, no tego deszczu brakuje faktycznie.
Jak wymieniłaś słowo uprawiają, to zastanawiałam się, jaką dyscyplinę sportu <laughs> wymienisz, która by się dobrze połączyła z opadami deszczu, ale faktycznie te opady są nam niezwykle potrzebne. Narzekamy, kiedy pada. Narzekamy szczególnie, kiedy pada podczas weekendu, bo chcielibyśmy odpoczywać w promieniach słońca z wysoką, przyjemną temperaturą. Ten jeden aspekt pogodowy na pewno zostanie spełniony, bo nadchodzący weekend to spory skok temperatury. W końcu zrobi się ciepło. Maj dość chłodny, żegnamy z wysoką temperaturą. Czerwiec będziemy witać również gorąco. No ale spore zachmurzenie praktycznie w całym kraju. Będą występować opady deszczu, lokalnie także będą wypiętrzać się burzowe chmury. To też zobaczmy mapę i zobaczmy, jak będzie wyglądać nadchodząca doba. Noc ze sporym zachmurzeniem i opadami deszczu w większej części kraju. Przed północą te opady powinny ustępować i głównie w południowej części Polski. W ich miejsce będą tworzyć się mgły i zamglenia. Widzialność będzie dość mocno ograniczona. Noc przyjemnie ciepła z temperaturą na poziomie nawet 14-15 stopni. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce najwięcej pogodnego nieba w linii wybrzeża, ale tam najchłodniej 15-18 stopni. Na Kujawach trochę większe zachmurzenie, ale bez opadów. Poza tym w trakcie dnia w prognozach mamy przelotne opady deszczu, ale temperatura nam to wszystko umili, bo nawet w Gorzowie Wielkopolskim do 24 stopni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszy i na Podlasiu przewaga chmur i praktycznie w całym regionie przelotne opady deszczu. Temperatura najniższa w rejonie Suwałk do 16 stopni, poza tym maksymalnie do 23, wiatr przeważnie umiarkowany, chwilami słaby. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce ostrzegamy w drugiej części dnia w godzinach popołudniowych przed niebezpieczną pogodą. Będą wypiętrzać się burzowe chmury. Jak burze, to oczywiście intensywne, krótkotrwałe opady deszczu, które mogą powodować lokalne podtopienia, powodzie błyskawiczne. Możliwy jest opad gradu i przy tych burzach oczywiście mocniej powieje wiatr, porywy dochodzące nawet do 50-60 km na godzinę. Temperatura wysoka, ponad 20 stopni w całym regionie, maksymalnie do 24. W Zakopanem też ciepło, 22 stopnie na termometrach. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska, tu nawet do 25 stopni, ale znów napłynie do nas dość wilgotne, cieplejsze powietrze, niestabilne, które będzie sprzyjać rozwojowi burzowych chmur. Te mogą wypiętrzać się praktycznie w całym regionie, znów raczej w godzinach popołudniowych czy wieczornych, więc warto zaglądać do aplikacji Pogoda Interia, tam aktualny raport burzowy i tam też pogoda na ten wyborczy weekend, szczególnie na niedzielę będziemy patrzeć, wtedy też może być burzowo. Do zobaczenia.